Uwaga! Czas na największą w Polsce wystawę domów szkieletowych, modułowych i mobilnych. Już w dniach od 9 do 11 maja 2025 roku przy Enea Stadion w Poznaniu odbędą się wielkie targi domów szkieletowych, modułowych i mobilnych organizowane przez domyszkieletowe.pl. Będzie to spektakularne wydarzenie, w trakcie którego zobaczysz wystawę domów szkieletowych, modułowych, mobilnych, a nawet domów z kontenera. Zaprezentujemy różne technologie prefabrykacji domów, nie tylko drewnianą, ale również stalową, keramzytową czy żelbetową. Będziesz mógł sprawdzić najnowsze rozwiązania, materiały, produkty do budowy oraz wykończenia domu i aranżacji ogrodu, np. gotowe sauny i jacuzzi. Uzyskasz porady od najlepszych specjalistów z branży. Zapoznasz się ze sprawdzoną ofertą domów oraz uzyskasz dodatkowe rabaty od wielu producentów. Sprawdzisz dostępność domów i działek inwestycyjnych pod turystykę i wynajem krótkoterminowy. Poprzednią edycję targów we Wrocławiu, która odbyła się w październiku 2024 roku przy stadionie Tarczyńskiej Arena Wrocław, odwiedziło ponad 15 tysięcy osób i zaprezentowało się na niej 80 wystawców, czołowych producentów nowoczesnego budownictwa w Polsce. Informacje o targach pojawiły się w prasie, w mediach internetowych oraz w stacjach radiowych, np. w Radiu SK, a w ramach promocji jednego z wystawców w targach wziął udział sam Mariusz Pudzianowski. Dlatego, jeśli działasz w branży nowoczesnego budownictwa, projektowania, wykończenia i wyposażenia wnętrz, nieruchomości, kategorii dom i ogród oraz innych powiązanych obszarach, chcesz być jednym z wystawców i razem z nami tworzyć to spektakularne wydarzenie, to skontaktuj się z nami już teraz i zwiększ swoją sprzedaż dzięki tysiącom konkretnych klientów. Poznań ze względu na swoją tradycję targową oraz lokalizację, m.in. dobre połączenie z Niemcami, staje się bardzo atrakcyjnym miejscem do nawiązywania międzynarodowych kontaktów biznesowych oraz daje możliwość do pozyskiwania nowych klientów zarówno z różnych obszarów Polski, jak i z innych krajów europejskich. W ramach organizowanych targów zapewniamy kompleksową promocję w internecie, w stacjach radiowych oraz czasopiśmie drukowanym. Więcej informacji znajdziesz na stronie www.domyszkieletowe.pl. Do zobaczenia w maju 2025 roku na Wielkich Targach Domów Szkieletowych, Modułowych i Mobilnych przy Enea Stadion w Poznaniu. Partnerem radiowym Wielkich Targów Domów Szkieletowych, Modułowych i Mobilnych w Poznaniu jest Radio SK.